Witam Was, moi drodzy, na kanale w imieniu oczywiście Pana Jezusa Chrystusa. Jeszcze w starym roku, moi drodzy, prawda? Kochani, z okazji nowego roku, który jutro będzie, chciałbym przeczytać Wam jeszcze dzisiaj, ostatniego dnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, taki prezencik, taki mały artykuł z książki Chrystus rzeczywistością wszelkich duchowych rzeczy i spraw. Jest to książka Watchmana Nee i ten artykuł mam, czyli fragmenty tej książki ze strony strumień kropka com kropka p l. Kochani, czytam, naprawdę polecam. Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Wersety biblijne, Ewangelia Jana czternaście sześć. Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Werset ten bardzo wyraźnie na coś wskazuje. Jaką drogę dał nam Bóg? Drogę, którą jest Chrystus. Jaką prawdę dał nam Bóg? Prawdę, którą jest Chrystus. Jakie życie dał nam Bóg? Życie, którym jest Chrystus. Chrystus jest naszą drogą, naszą prawdą i naszym życiem. Idziemy do Ojca przez Chrystusa. W Bożych oczach wszystko, co się do Niego odnosi, jest Chrystusem, który jest Jego Synem. Dlatego nasz Pan powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Bóg dał nam Chrystusa, a nie wiele różnych rzeczy, które są poza Nim. Nieraz w duchowych sprawach widzimy jedynie i dotykamy jedynie rzeczy. Są one dla nas tylko pojęciami i literą. Nie przedstawiają żadnej duchowej wartości. Oby Pan otworzył nam oczy, abyśmy mogli poznać Syna Bożego. Natura chrześcijaństwa, jego korzenie i cała głębia oraz bogactwo zawierają się w poznaniu Syna Bożego. Nie chodzi tu o liczbę znanych nam sposobów postępowania czy doktryn, ani też o to, jak wielką posiadamy moc. Ważne jest, w jakim stopniu znamy Syna Bożego. Jeżeli Go znamy, mamy drogę, prawdę i życie. Nasza moc bierze się z poznania Syna Bożego. Bóg dał nam swojego Syna, a nie wiele różnych rzeczy, które nie mają z Jego Synem nic wspólnego. Cała trudność leży w tym, w jakim stopniu znamy Syna Bożego. Zastanówmy się teraz nad znaczeniem słów: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Chrystus jest drogą. Ja jestem drogą. Drogę można postrzegać jako sposób. Pan mówił o sobie jako naszej drodze do Ojca. On jest sposobem, dzięki któremu możemy pójść do Ojca. Jeżeli mamy Jego, mamy drogę. Jeżeli Go nie mamy, nie mamy drogi. Jeżeli mamy Go, mamy sposób. Jeżeli Go nie mamy, nie mamy sposobu. Każdy prawdziwy chrześcijanin miał przynajmniej jedną sposobność, aby przekonać się, że Pan Jezus jest drogą, sposobem.
Jeśli jesteś zbawiony, przebyłeś drogę do Ojca przez Pana, na, na, Pana Jezusa jako swoją drogę. Masz przynajmniej to jedno doświadczenie. Pan Jezus jest drogą i nikt nie może pójść do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. Każdy prawdziwie zbawiony chrześcijanin wie, że tylko tę drogę można obrać. Dzięki niech będą Panu, że wielu prawdziwie zbawionych chrześcijan nauczyło się tej jednej lekcji, że do Boga można dotrzeć wyłącznie przez Jego Syna, Jezusa z Nazaretu. On jest naszą drogą. Przynajmniej raz kroczyliśmy tą drogą. Drogą tą jest właśnie sam Chrystus. Nie jest nią jakiś sposób, który nie ma z nim żadnego związku. Musimy pamiętać, że mamy przychodzić do Boga przez Pana Jezusa nie tylko w momencie zbawienia, ale że Jezus wciąż jest drogą za każdym razem, gdy idziemy do Boga. Droga ta nie jest sposobem oderwanym od Pana Jezusa. Niektórzy chrześcijanie poszukują sposobów na duchowość. Kiedyś pewien człowiek porównał w swoim kazaniu zwycięstwo odnoszone dzięki Chrystusowi ze zwycięstwem osiąganym o własnych siłach. Po kazaniu zaś brat uścisnął mu rękę i powiedział: przez wszystkie te lata upadałem, ale dziś wszystko już jest w porządku. Zapytany przez kaznodzieję dlaczego, odpowiedział: szukałem sposobu na zwycięstwo. Dzięki niech będą Panu, znalazłem sposób. Zwycięstwo przychodzi przez Chrystusa, a nie przez nas. Ten pierwszy brat odpowiedział mu wprost: jeżeli znalazłeś sposób, nie przestaniesz upadać. Co to znaczy? Pan Jezus powiedział nam: ja jestem drogą. Innymi słowy, Pan Jezus jest sposobem. Sposób nie jest czymś oderwanym od Pana Jezusa. Sam Pan jest sposobem. Jeżeli to, co mamy, można jedynie nazwać sposobem, do niczego to nie doprowadzi. Bóg nie dał nam jakiegoś tam sposobu. On dał nam swojego własnego Syna. Często słyszymy o przeżyciach innych ludzi i podziwiamy je. Nie zdajemy sobie jednak sprawy, że oni dotknęli Pana, podczas gdy my dostrzegliśmy tylko sposób. W rezultacie wciąż na nowo upadamy. Podstawową przyczyną takiego stanu rzeczy jest nieuświadomienie sobie, że Pan Jezus jest drogą. Musimy pamiętać, że wiara w Pana i wiara w przepis to dwie różne rzeczy. Niektórzy chrześcijanie doświadczają Bożej łaski, wskutek czego otwierają im się oczy. Dostrzegają, jakimi są ludźmi i porzucają siebie samych, by uwierzyć w Pana. Ufają Panu w kwestiach, w których sami nie mogliby nic zdziałać. W rezultacie odczuwają zaspokojenie w Bogu i zostają uwolnieni. Chwilę później ktoś inny, słuchając ich świadectwa, również prosi Boga o oświecenie. Prosi, by Bóg pokazał mu jego bezwartościowość, uczy się ufać Bogu, być pokornym i zapierać się samego siebie. Jednakże dziwnym trafem pierwsi doświadczają uwolnienia, podczas gdy drugim nie jest to dane.
Pierwsza grupa ludzi doznaje uwolnienia, ale ten człowiek nie. Sytuacje takie mają miejsce, gdyż pierwsza grupa braci posiada wiarę w Boga. Dotknęli oni Pana. Natomiast ten drugi brat nie ma wiary, powiela tylko przepis na wiarę. Nie przyjął Boga, ale przepis na wiarę. Innymi słowy, ten ostatni nie przyjął Pana, lecz przejął sposób od pierwszej grupy braci. W sposobach nie ma mocy, nie zdadzą się one na nic. Są martwe, ponieważ sposoby to rzeczy, a nie Chrystus. Musimy pamiętać, że w duchowych sprawach wszystko, co nie jest z Chrystusa, jest martwe. Niektórzy bracia i siostry mówią, to dziwne, że kiedy inni mają wiarę, Bóg odpowiada na ich modlitwę. Ja wierzę tak samo, ale Bóg nie odpowiedział na moje modlitwy. Kiedy inni idą do Pana, On jest dla nich łaskawy. Czy nie tak samo jak oni, ale Bóg udziela mi takiej samej łaski. Ale Bóg nie udziela mi takiej samej łaski. Zdają się obwiniać Boga. Nie uświadamiają sobie, że wierzą w rzecz, dlatego jest to martwe. Przepis jest bezwartościowy, a sposób bezużyteczny. Jedynie kiedy mamy Chrystusa, wszystko będzie żyło. Nawet jeżeli opanowałeś wszelkie sposoby, nie uczyni to z ciebie chrześcijanina. Bożym dzieckiem staje się dzięki zrodzeniu, a nie dzięki nauczaniu. Pan Jezus rzekł, ja jestem drogą, Chrystus jest drogą, to On jest sposobem. Bracia i siostry, czy Chrystus jest waszą drogą? Czy twój sposób to Chrystus? Czy też może twoja droga jest tylko drogą, a twój sposób tylko sposobem? Chwała Panu, jeżeli twoim sposobem jest Chrystus, wszystko pójdzie dobrze. Jeśli jednak twój sposób jest tylko sposobem, to nawet gdy jest to sposób naprawdę dobry, a nawet najlepszy i najwłaściwszy, nadal będzie on martwy i pozbawiony wszelkiej duchowej wartości. Wiele modlitw pozostaje bez odpowiedzi i wiele świadectw innych wierzących nie wywołuje w nas odzewu, ponieważ nie dotknęliśmy Pana. Powieliliśmy jedynie sposoby innych ludzi, nie dotknęliśmy Pana osobiście. Kiedyś pewien brat głosił poselstwo na temat fragmentu listu do Rzymian sześć osiem. Wysłuchawszy go, inny brat powiedział: dziś wiem, jak wygląda droga do zwycięstwa. To jasne, że wierzę już, że nigdy nie upadnę jak wcześniej. Inny brat natomiast podszedł do tego, który wygłaszał poselstwo i potrząsnął głową. Zapytany, co ten gest ma oznaczać, odparł: nie mogę powiedzieć tego samego, co mój brat. Pan otworzył mi oczy, ale nie śmiem powiedzieć, że go widziałem. Nie śmiem też powiedzieć, że go nie widziałem. Ten drugi brat nie przyjął sposobu, lecz samego Pana. W konsekwencji mógł się ostać. Natomiast brat, który myślał, że nigdy nie upadnie, w końcu upadł, ponieważ zyskał jedynie sposób, nie zyskał Pana, dlatego było to bezwartościowe.
Nieraz postępujemy niewłaściwie, nawet wtedy, gdy słuchamy poselstwa. Nie prosimy Pana o objawienie ani możliwość ujrzenia Jego osoby. W zamian ćwiczymy swój umysł, zapamiętując sposób. W rzeczywistości nawet starannie zachowujemy metodę, nie zobaczymy rezultatu. Czasami może się nam wydawać, że nie ujrzeliśmy wiele, może nam brakować pewności, by stwierdzić, że zobaczyliśmy Pana. W istocie jednak Go ujrzeliśmy. Fakt ujrzenia wywoła w nas prawdziwą zmianę. Dzięki niech będą Panu, że właśnie na tym polega droga. Nie nauczyliśmy się żadnego sposobu, w zamian poznaliśmy Pana. Pan pokazuje nam jasno, że to On jest sposobem. Za każdym razem, gdy słyszymy poselstwo lub świadectwo, powinniśmy zadać sobie pytanie, czy spotkałem Pana, czy też tylko zrozumiałem sposób. Nie zbawi nas samo zrozumienie sposobu. Jedyne, jedynie poznanie Pana jako naszego sposobu nas zbawi. Nie zbawi nas świadectwo innych o tym, jak zaufali Panu. Jedynie nasze własne zaufanie Panu nas zbawi. W obu przypadkach mogą być te same, w obu przypadkach słowa mogą być te same, ale fakty będą się różnić diametralnie. Pan jest Panem życia. Ci, którzy Go dotykają, dotykają życia i tylko ci, którzy Go dotykają, będą żyć. Chrystus jest prawdą. Pan powiedział, że jest drogą, a także, że jest prawdą. Prawda to po prostu sam Chrystus. Prawdą nie są słowa mówiące o Chrystusie. Prawdą nie są doktryny na Jego temat. Prawdą jest sam Chrystus. Chrześcijanie często uważają za prawdę objaśnienia i komentarze na temat Chrystusa. W istocie prawda to nie objaśnienie ani rzecz. Prawda to tylko i wyłącznie sam Chrystus. Pan powiedział: i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jana osiem czterdzieści dwa. Zastanówmy się, bracia i siostry, ile prawd nas wyzwoliło. Boże Słowo mówi, że prawda nas wyswobodzi, czyli uwolni. Tymczasem często prawda jest dla nas jedynie doktryną, a nie Chrystusem. Nasze oczy jeszcze się nie otworzyły, nie ujrzały Chrystusa. Jaka szkoda, że przez dziesięć lat głosiliśmy tyle doktryn, a jednak wciąż nie widzieliśmy. Mogliśmy usłyszeć przez dziesięć lat wiele doktryn, a jednak wciąż nie widzieliśmy. Ludzie mogą głosić doktrynę o ukrzyżowaniu wraz z Chrystusem, ale inni nie widzą w nich mocy współukrzyżowania. Mogą mówić o życiu zmartwychwstania, lecz inni nie widzą w nich mocy zmartwychwstania. Jeżeli głosimy jedynie doktryny, wtedy są w nas tylko martwe rzeczy, a nie coś żywego. Pewnego razu ktoś napisał do brata list, skarżąc się. Pewien brat mnie obraził, nie wiem, czy mam mu przebaczyć. Dlatego piszę do ciebie, moje serce Nie jest zatwardziałe. Jeżeli powiesz, że powinienem mu przebaczyć, to przebaczę. Jeżeli powiesz, że nie powinienem mu przebaczyć, nie przebaczę mu. Bracia i siostry, czy waszym zdaniem wygląda to na postawę chrześcijanina? Przypuśćmy, że kochałem kogoś, kto umarł i piszę list pytając, czy mam płakać? Jeżeli powiesz, że powinienem płakać, będę płakał. Jeżeli powiesz, że nie powinienem płakać, nie będę płakał. Gdybyś to usłyszał, z pewnością wybuchnąłbyś śmiechem, bo jest to po prostu śmieszne. Jeśli ktoś płacze dlatego, że inni mówią mu, by, by płakał, lub nie płacze dlatego, że inni mówią, aby nie płakał, jego płacz jest grą. Bez życia pozostaje jedynie gra i martwe uczynki. Oto brat. Przebaczasz mu albo mu nie przebaczasz. Jeśli mówisz, przebaczę mu, jeśli będę wiedział, że powinienem mu przebaczyć, a nie przebaczę mu, jeśli będę wiedział, że nie powinienem mu przebaczyć, są to martwe uczynki, oparte na martwym nauczaniu. Jest to fałszywa gra. Bracia i siostry, jeżeli Chrystus nie mieszka w nas, jeżeli Chrystus nie jest naszą prawdą, nauczanie, które kieruje naszym działaniem, jest tylko martwymi uczynkami, nie jest życiem. Czy dostrzegacie różnicę? Jest ona zbyt wielka i zbyt znacząca. Wysiłek wymaga od nas ćwiczenia pamięci, natomiast życie nie. Kiedy wypowiadamy coś pod wpływem życia, nie mówimy tego dlatego, że pamiętaliśmy, by to powiedzieć. Moc, która jest w nas, pobudza nas do mówienia. Pan rządzi naszym działaniem. Nie rządzi nami ani nie kieruje doktryna. Kiedyś nadejdzie dzień, w którym Pan otworzy nam oczy, abyśmy mogli dostrzec, że duchowa rzeczywistość nie jest czymś oderwanym od Chrystusa. Przedstawianie innym ludziom doktryn nie jest naszym zadaniem. Zajmujemy się przyprowadzaniem innych do samego Chrystusa. Nie musimy uczyć się doktryn na pamięć, aby postępować zgodnie z nimi. To raczej Chrystus mieszkający w nas staje się naszą prawdą. Kiedyś pewien brat obraził drugiego brata. Tamten nie umiał się powstrzymać i surowo go zganił. Po tym incydencie poczuł się nieswojo i czuł, że powinien pójść i go przeprosić, lecz gdy tylko przypominał sobie, jak ów brat go obraził, powracał gniew. Nadal jednak odczuwał potrzebę przeprosin. Przygotował zatem list do owego brata, rozpoczął go od stwierdzenia: nie miałem racji, ganiąc cię. Znowu jednak przypomniał sobie winę brata, który go obraził, i znowu się rozzłościł. Po chwili wziął pióro do ręki i zaczął pisać. Pisząc, nie mógł powstrzymać nienawiści i złości w stosunku do owego brata. Kiedy skończył swój list i już miał go wysłać, wciąż był rozgniewany.
Na pozór list wyglądał na właściwy i chrześcijański. Był jednak wynikiem nauczania, a nie życia. Chociaż brat ten napisał swój list z przeprosinami, w sercu wciąż nosił gniew. Gdyby spotkał tamtego brata, być może nie zdołałby się na powitanie i uścisk dłoni, ale w środku nie miałby przebaczenia i jego mowa nie byłaby naturalna. Czy widzicie tę różnicę, bracia i siostry? Pan jest prawdą. Jeżeli to, co robimy, jest nauczaniem, a nie Panem, to jest to martwe. Powinniśmy sobie uświadomić, że duchowe rzeczy są żywe, o ile jest w nich Pan, natomiast są martwe, gdy Pana w nich nie ma. Kiedy Pan będzie w nas świecił, kiedy zacznie w nas działać i kiedy uświadomimy to sobie w głębi swojej istoty, wówczas to, co mamy, będzie żywe. Chrystus jest życiem. Pan powiedział, że jest drogą i prawdą. Następnie stwierdził, że jest życiem. Pokrótce powiedzieliśmy, co to znaczy, że Chrystus jest drogą i prawdą. Teraz musimy nieco powiedzieć o Chrystusie jako naszym życiu. Tam, gdzie jest życie, tam spontanicznie rodzą się uczynki. Uczynki jednak nie mogą zastąpić życia. Musimy dobrze zrozumieć, że uczynki nie są życiem. Życie nie wymaga wysiłku z naszej strony. Życie to sam Chrystus. Wielu ludzi bardzo się stara i poświęca dużo energii, by stać się chrześcijanami. Codziennie zmierzają ku temu celowi aż do utraty tchu. Traktują doktryny jednoznacznie. Trzeba być pokornym, cichym, miłującym, przebaczającym i wytrwałym. Doktryny te są doprawdy wyczerpujące. Ludzie ci uważają, że niełatwo jest być chrześcijaninem. Bywa tak zwłaszcza w przypadku młodych chrześcijan, którzy przekonują się, iż im więcej się starają, tym trudniej jest im prowadzić życie chrześcijanina. Bracia i siostry, jeżeli Chrystus nie jest życiem, to z pewnością całe dzieło spoczywa na nas. Jeśli jednak Chrystus jest życiem, nie musimy nic robić. Pozwólcie, że powtórzę. Życie to sam Chrystus, a uczynki nie mogą zastąpić życia. Największym nieporozumieniem wśród Bożych dzieci jest przekonanie, że własne wysiłki to życie i że dopóki ktoś ich nie czyni, nie ma życia. Musimy sobie jednak uświadomić, że tam, gdzie jest życie, nie potrzeba wysiłku. Tam, gdzie jest życie, wszystko spontanicznie wypłynie z życia. Pomyśl, w jaki sposób widzą twoje oczy. Pomyśl, w jaki sposób słyszą twoje uszy. Twoje oczy widzą spontanicznie i twoje uszy też słyszą spontanicznie, ponieważ mają życie. Życie ma charakter spontaniczny. Musimy sobie to jasno uświadomić, że tam, gdzie jest życie, tam spontanicznie pojawiają się uczynki. Jednakże uczynki nie mogą zastąpić życia. Przeciwnie, niektóre uczynki wskazują na brak życia bądź na jego słabość. Jeśli jest to życie, z pewnością jego owocem będzie dobre, moralne zachowanie. Dobre moralne zachowanie jednak nie może zastąpić życia. Przypuśćmy, że jakiś brat jest bardzo łagodny. Nie mówi zbyt wiele, nie jest ani zbyt łagodny, ani zbyt szorstki. Niektórzy bracia mogliby powiedzieć: Ten brat prowadzi dobre życie. W rzeczywistości słów owych braci nie można by uznać za właściwe. Pan powiedział, ja jestem życiem. Choćby ów brat był łagodny i cichy, jego zachowanie nie będzie życiem, dopóki nie ma ono źródła w Chrystusie. Można jedynie powiedzieć, że ma on łagodny charakter, że nie sprawia kłopotów lub grzecznie traktuje innych, że nie wdaje się w sprzeczki i zwady. Nie można natomiast twierdzić, że człowiek ten ma dobre życie. Nie można powiedzieć, że to, co ma, wypływa z Chrystusa, ponieważ to, co ma, jest naturalne. Nie jest to życie i nie jest to Chrystus. Niektórzy ludzie przyjmują inną koncepcję. Myślą, że życie to moc i że Pan, który jest życiem, daje im moc i czyni ich dobrymi, aby zachowywali się dobrze i byli dobrymi chrześcijanami. Myślą, że na tym polega życie. Tymczasem Bóg pokazał nam, że moc nie jest rzeczą. Nasza moc to Chrystus, to osoba. Nasza moc to niechęć osiągnięcia czegoś. Naszą mocą jest osoba. Nasze życie to nie tylko moc, ale osoba. To Chrystus, który przejawia się, przejawia samego siebie przez nas. To nie my, posługujący się Chrystusem w celu okazania dobroci, jaką chcielibyśmy mieć. To są absolutnie różne od siebie rzeczy i musimy umieć je od siebie odróżnić. Jeden brat udał się do pewnego, na, w pewne miejsce na spotkanie. Później starszy chrześcijanin zapytał go, dlaczego poszedłeś tam na spotkanie? Brat ów powiedział, bo to miejsce jest pełne życia. Starszy człowiek zapytał, czyż nasze miejsce nie jest równie gwarne? Brat odparł, nie, tamto miejsce w ogóle nie jest hałaśliwe. Na to ów starszy brat, co masz na myśli? Jeśli nie jest hałaśliwe, to jak może być pełne życia? Tamten odrzekł, nie ma w sobie nic ekscytującego, a jednak jest pełne życia. Życie nie jest entuzjastycznym podniecaniem, nie jest po- pobudzaniem emocji. Ciepła atmosfera i gwar nie tworzą życia. Starszy mężczyzna stwierdził, być może młodzi ludzie lubią ekscytację, ale ja zawsze woła- wolałem refleksyjne kazania. Kiedy tylko słyszę refleksyjne kazania, dotykam życia. Młody brat odrzekł, ja również słyszałem refleksyjne kazania, o których myślisz, ale nie dotknąłem życia. Bracia i siostry, rozmowa ta pokazuje nam, że życie to nie pobudzanie emocji, właściwe myśli, mądre, inteligentne wypowiedzi, logiczne lub rozważne słowa. Wszystko to może nie mieć życia. Niektórzy mogą powiedzieć, to dziwne, jeżeli ani ekscytacja, ani rozważne kazania nie są życiem, a czym w takim razie jest życie? Co uważasz za życie?
Przyznajemy, że nie jesteśmy w stanie znaleźć żadnych lepszych słów na opisanie życia. Możemy jedynie powiedzieć, że istnieje coś głębszego od uczuć i myśli. Kiedy dotykamy tego czegoś, jesteśmy ożywieni. Tym czymś jest życie. Bracia i siostry, czym jest życie? Życie jest czymś głębszym od myśli. Myśli nie mogą równać się z życiem. Czym jest życie? Życie jest czymś głębszym od uczuć. Uczucia nie mogą równać się z życiem. Myśli i uczucia są czymś zewnętrznym. Czym zatem jest życie? Pan powiedział, ja jestem życiem. Nie można doświadczyć życia poprzez wkroczenie w ekscytującą atmosferę lub uduchowione otoczenie. Musimy zapytać, co jest źródłem takiej atmosfery. Doświadczenie mówi, mówi nam, że ci, którzy są wprawieni w stwarzaniu gwarnej atmosfery, bardzo mało wiedzą o Panu. Wielu rozentuzjazmowanych ludzi posiada nikłą wiedzę na temat Pana. Chrystus jest życiem, wszystko inne nie jest życiem. Musimy nauczyć się poznawać życie. Życie nie składa się z ekscytacji ani refleksyjnych myśli. Życie to wyraz samego Chrystusa. Musimy znać Pana. Nic nie może równać się z naszą znajomością Pana. Kiedy poznajemy Pana, dotykamy życia. Musimy uświadomić sobie przed Panem, co to znaczy, że Chrystus jest życiem. Ci, którzy wyglądają na ludzi pełnych entuzjazmu i bystrych, niekoniecznie znają Pana. Gdy zaś znajdzie się grono ludzi, którzy znają Pana w szczególny sposób, którzy wiedzą, jaki jest Pan, ich duchowe rozróżnienie i poznanie Pana powie im, że Chrystus jest życiem. Posiadając to rozróżnienie i poznanie, będziemy zmienieni. Jeśli wiemy, że Pan jest życiem, dojdziemy do wniosku, że w duchowych sprawach naturalna energia jest bezużyteczna. Jeśli znamy Pana jako życie, jedynie w Nim złożymy nasze oczekiwania. Kiedy po raz pierwszy uwierzyliśmy w Pana, nie wiedzieliśmy, co to znaczy oczekiwanie na Boga. Gdy jednak nauczyliśmy się kilku lekcji, zaczynamy oczekiwać od Niego coraz więcej, ponieważ wiemy, że wszystko zależy od Chrystusa, a nie od nas. Gdy po raz pierwszy staliśmy się chrześcijanami, lgnęliśmy bardziej do rzeczy naturalnych, nie pokładaliśmy nadziei w Panu. Kiedy nauczyliśmy się kilku lekcji, zaczęliśmy trochę więcej rozumieć, zadawać, zdawać sobie sprawę, że musimy nauczyć się ufać Panu. Ufać Panu nie oznacza ufać Mu w kwestii poszczególnych spraw, lecz ufać, że uczyni to, czego my nie potrafimy sami z siebie uczynić. Kiedy staliśmy się chrześcijanami, odczuwaliśmy potrzebę zrobienia czegoś, myśląc, że jeśli tak się nie stanie, to wszystko się rozsypie i skończy fiaskiem. Zawsze staraliśmy się uczynić coś o własnej mocy. Gdy jednak odkryjemy, że Chrystus jest naszym życiem, zrozumiemy, że wszystko zależy od Niego, a nie od naszego wysiłku.
Wtedy nauczymy się odpoczywać i wyczekiwać jedynie na Pana. Bracia i siostry, musimy pamiętać, że Bóg nie daje nam różnych rzeczy. On dał nam swojego Syna. Powinniśmy zawsze podnosić głowę i mówić do Pana: Ty jesteś moją drogą, Ty jesteś moją prawdą, Ty jesteś moim życiem. Panie, Tobą jedynie powinienem się zajmować, a nie rzeczami, które do Ciebie należą. Bracia i siostry, niech Pan będzie dla nas łaskawy i pokaże nam, że duchowe sprawy to po prostu Chrystus. Z dnia na dzień powinniśmy sobie uświadamiać, że droga nie mająca nic wspólnego z Chrystusem jest złą drogą. Prawda poza Chrystusem jest niewłaściwą prawdą. Życie, które jest poza Chrystusem, jest niewłaściwym życiem. Tymczasem jakże łatwo przychodzi nam traktować drogę, prawdę i życie jako osobne rzeczy. Życiem nazywamy hałaśliwą atmosferę, jasną logikę, bogactwo uczuć, zewnętrzne zachowania. W istocie żadna z tych rzeczy wcale nie jest życiem. Musimy wiedzieć, że to Pan jest życiem. Chrystus jest naszym życiem. To Pan powoduje, że owo życie wypływa z nas. Niech Pan wyzwoli nas od wielu oderwanych od siebie zewnętrznych spraw, abyśmy mogli dotknąć Jego osoby. Obyśmy wiedzieli, widzieli we wszystkim Pana oraz ujrzeli, że poznanie Pana jest naszą drogą, prawdą i życiem. Oby Pan otworzył nam oczy i obyśmy uwolnili się od wielu zewnętrznych rzeczy po to, by ujrzeć Syna Bożego. Żyjmy w Nim i niech On żyje w nas. Amen. Moi drodzy, kilka wersetów, że Chrystus jest w nas. Lecz jeśli Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, duch jest życiem z powodu sprawiedliwości. Rzymian osiem dziesięć. Ponieważ Bóg, który powiedział z ciemności światło zaświeci, jest tym, który zaświecił w sercach naszych, aby rozświetlić poznanie chwały Boga twarzy Jezusa Chrystusa. Lecz mamy ten skarb w naczyniach glinianych, aby za, za, znakomitość, znakomitość mocy była od Boga, a nie z nas. Drugi do Koryntian cztery, sześć, siedem. Lecz gdy upodobało się Bogu objawić swojego Syna we mnie. List do Galacjan jeden, piętnaście, szesnaście. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany i już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Galacjan dwa, dwadzieścia. Aby Chrystus przez wiarę uczynił sobie mieszkanie w waszych sercach. List do Efezjan trzy, siedemnaście. Chrystus w was, nadzieja chwały. Kolosan jeden, dwadzieścia siedem. Moi drodzy, życzę błogosławionego nowego roku.